Zatrzymaj się. Czy czułeś się kiedyś przestraszony przyszłością z poczuciem, że świat zmierza ku wielkiemu cierpieniu i chaosowi? Biblia opowiada nam o cierpieniu w czasach ostatecznych, bólu, który wydaje się większy niż nasza zdolność do zniesienia. Księga Apokalipsy opisuje wielkie uciski, prześladowania i uniwersalne cierpienie, które poprzedzają powrót Jezusa Chrystusa. Ból tutaj to ból ludzkości, która staje w obliczu konsekwencji swoich własnych czynów i poczucie, że koniec jest bliski. Ale prawda jest taka, że cierpienie w czasach ostatecznych nie jest końcem historii. Jest to oczyszczenie, które poprzedza chwałę. Jeśli boisz się tego, co ma nadejść, skomentuj. Bóg ma kontrolę. Cierpienie w czasach ostatecznych to ból, który prowadzi nas do poszukiwania Boga. Pokazuje nam, że nasza nadzieja nie leży w rzeczach tego świata, ale w Jezusie Chrystusie. Księga Apokalipsy to nie tylko cierpienie, ale ostateczne zwycięstwo Jezusa nad złem. Modlitwa w tym kontekście to wołanie o siłę i wytrwałość, aby stawić czoła uciskom i utrzymać naszą wiarę. Cierpienie w czasach ostatecznych to ból, który nas oczyszcza, który prowadzi nas do głębokiej zależności od Boga i który przygotowuje nas na chwałę, która ma nadejść. Jeśli ten materiał dał Ci nadzieję, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, włącz dzwonek i udostępnij ten film komuś, kto potrzebuje nadziei na przyszłość.